Uniwersytet Szczeciński jest największą uczelnią na Pomorzu Zachodnim. Kształcimy ponad 10 tysięcy studentów. Mamy ponad 2000 pracowników. Nasza oferta badań naukowych, oferta dydaktyczna na najwyższym poziomie kształcenia jest europejska, jest światowa. Po naszych studiach można naprawdę robić fajne kariery. Te kierunki to przyszłość, te kierunki to możliwość realizowania marzeń i pasji. Jako uczelnia największa na Pomorzu Zachodnim chcemy kształcić jak najwięcej osób, które będą się zajmowały szeroko rozumianą biologią. Są takie potrzeby. Jesteśmy miastem o największym odsetku zieleni. Jesteśmy miastem, które ze względu na swoją lokalizację i potencjał daje takie możliwości. To możliwości kształcenia, które oferuje Uniwersytet Szczeciński, ale też później możliwości pracy w tych obszarach, które są dla Was interesujące.
Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich licealistów, którzy zainteresowani są naukami biologii, do Instytutu Biologii. W Instytucie jest bogata oferta edukacyjna i naukowa. Bardzo serdecznie zapraszam.
Na zajęciach laboratoryjnych prowadzimy wiele badań z przeróżnych dziedzin naukowych. Ponadto jako członkowie licznych kół naukowych działających w Instytucie Biologii jesteśmy włączani do projektów badawczych, które tworzą wykładowcy naszego instytutu, dzięki czemu stajemy się współautorami tych artykułów i naukowcami wchodzącymi na rynek pracy.
Studenci wszystkich kierunków realizowanych w Instytucie Biologii mogą korzystać ze sprzętu zgromadzonego w Centrum Biologii Molekularnej i Biotechnologii podczas realizacji swoich badań do prac magisterskich, licencjackich oraz prac doktorskich. Głównym celem projektu EcoBarcode jest szerzenie wiedzy o tym, jakie możliwości daje innowacyjne wykorzystanie biologii molekularnej w identyfikacji obcych gatunków inwazyjnych.
Здрасте, меня зовут Антон. Я приехал учиться в Польшу, потому что факультеты, которые меня интересуют, в Украине попросту нет. Могу сказать, что после года обучения я не остался разочарован. Приглашаем и вас.
Hej! Ja już szósty rok mieszkam w Polsce i wybrałam się na studia biotechnologiczne. Powiem, że bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ są różnorodne, jest bardzo duży zakres zawodów, które mogę wybrać. Bardzo polecam i zapraszam.
Cześć, jestem Kasia. Aktualnie jestem już na drugim stopniu ochrony inżynierii środowiska przyrodniczego. Zdecydowałam się, żeby kontynuować drugi stopień w Instytucie Biologii, ponieważ jest to świetne miejsce do tego, aby ludzie mogli się rozwijać w atmosferze, która sprzyja zdobywaniu wiedzy, gdzie ludzie nie oceniają nas i możemy zadawać pytania, choćby najgłupsze.
W Instytucie Biologii funkcjonuje mobilne Centrum Edukacji Ekologicznej i Monitoringu Środowiska pod nazwą Potamon. Akcje, które są realizowane przez to centrum, są angażowani studenci, którzy biorą czynny udział w monitorowaniu stanu środowiska naszego województwa, chociaż nie tylko, bo również innych regionów Polski.
Zostajemy zabierani w miejsca, których nie poznalibyśmy sami na własną rękę i przy okazji zdobywamy niesamowite pokłady wiedzy i możemy przy tym zdobywać wiedzę też w praktyce, zadając pytania i widząc to na własne oczy. Oczywiście znajdziemy tam miejsce dla siebie w trakcie pracy terenowej i będziemy mogli rozwijać swoją pasję.
Cześć, ja się nazywam Mateusz. Pracuję w Herbarium Stettinense. Jest to taka instytucja, która zajmuje się kolekcjonowaniem roślin, z ich digitalizacją. Są to zasuszone rośliny zebrane w różnych miejscach, najczęściej Pomorza Zachodniego. Mamy też zbiory z zagranicy, z bardzo dalekiej zagranicy, bo nawet z Korei. Mamy też zbiory grzybów, dodatkowo mamy też zbiory porostów, mszaków, paprotników, wszelkiej maści roślinności. Także całkiem ciekawa praca, można nabyć tutaj unikatowe umiejętności, studenci przychodzą na praktyki studenckie, są też realizowane w ramach herbarium różne inne projekty, także naprawdę fajna sprawa. No i zdobyta wiedza botaniczna, mykologiczna i lichenologiczna nieoceniona, ponieważ rzadko kiedy się zdarza okazja, by mieć zgromadzone tyle różnych gatunków w jednym miejscu, a dzięki temu, że pracuje się na tych roślinach czy też grzybach, można się o nich wiele nauczyć.
Cześć, nazywam się Barbara Wąsowicz i jestem doktorantką w Katedrze Genetyki i Genomiki na Uniwersytecie Szczecińskim. Ścieżkę naukową rozpoczęłam studiami we Wrocławiu, ale po ukończeniu licencjatu stwierdziłam, że chyba jednak warto robić w życiu to, co nas interesuje, dlatego wyjechałam na drugi koniec Polski i rozpoczęłam studia na kierunku biologiczne podstawy kryminalistyki. A studia ogólnie uczą wszystkiego, co związane jest ze śladami biologicznymi, które traktowane mogą być jako dowody w sprawie. Co najważniejsze, kierunek jest unikatowy w skali kraju i muszę tutaj wyjaśnić, bo studenci pytają. Nie, trupów nie ma, ale i tak jest fajnie, dlatego serdecznie zapraszam.
Maturzyści, kandydaci, czekamy na Was. Dysponujemy wykwalifikowaną kadrą, nowoczesną aparaturą badawczą. Zapraszamy na pięcioletnią przygodę z naukami biologicznymi. Będzie ciekawie.
Do zobaczenia!